Cześć. Chcę się z Tobą podzielić dzisiaj takim drobnym doświadczeniem, które miałem. Jakiś czas temu, gdy opróżniałem zmywarkę, wziąłem chochelkę, czy cokolwiek to było, jakieś tam przyrząd codziennego użytku kuchennego i zacząłem się mu przyglądać, bo zauważyłem, że są na nim pewne smugi, kropki, mazy. Tak oglądam sobie tą cholerną chochelkę i w pewnym momencie dotarło do mnie, co ja kurwa robię. Ponieważ właśnie w tym momencie zacząłem zachować się jak bohaterowie reklam, którzy wyjmują pranie z pralki i oglądają go, jakby tam było kurwa całun turyński. Co ja właśnie robię? Czy ja właśnie wyjąłem ze zmywarki chochelkę i zacząłem oglądać, czy ona jest idealnie czysta? Ponieważ właśnie to zacząłem robić. Mimo że ja nie oglądam reklam, nie mam telewizji w domu, ale gdzieś zawsze, będąc w gości, będąc w pracy, będąc na stołówce, gdzieś zawsze ta reklama wpadnie w oko. No nie idzie od niej całkowicie uciec. W tym momencie dotarło, jak człowiek bardzo jest programowany, że zaczyna robić takie pojebane rzeczy. Że bierze rzecz codziennego użytku, która po prostu ma być czysta, ponieważ była brudna, a ma jakieś cholerne smugi i mi zaczęło to w pewnym momencie przeszkadzać. Jak bardzo człowiek jest programowany, że zaczyna robić takie kretyńskie rzeczy. Co się stało z nami jako ludźmi, że zaczęliśmy na przedmioty codziennego użytku traktować jako kurwa dzieła sztuki, które mają być piękne, idealne, wymuskane. Listwy przepodłogowe muszą błyszczeć w każdym momencie, muszą być z MDF-u, więc nie mogę je zalewać wodą, bo się odkształcą. To jest tylko cholerna listwa przypodłogowa, to jest podłoga, w którą u moich dziadków na wsi chodziło się w butach, bo to jest podłoga. To nie było coś, co trzeba dbać, konserwować, patrzeć pod światło i z linijeczką badać, czy jest idealnie proste. Przypomniała mi się sytuacja, gdy mój znajomy ostatnio w jego aucie ktoś porysował zderzak i był po prostu tak wkurwiony, że nie mógł prawie dojść do siebie. Ja sobie pomyślałem, to jest cholera tylko samochód, to jest pieprzone pudełko na kółkach, które macie przewieźć z miejsca A do B. Od kiedy stało się ono miejscem kultu? Od kiedy stało się czymś, wokół czego trzeba chodzić ze szmatką, polerować, muskać. Jeżeli ktoś zrobi ryskę, to staje się to końcem świata. Od kiedy rzeczy zaczęły dyktować tryb, rytm naszego życia i decydować o jakości naszego życia? Naprawdę, są takie momenty, kiedy dochodzi do pewnego otrzeźwienia i ten moment był takim momentem otrzeźwienia w moim życiu. Że to są tylko cholerne rzeczy, które się zużyją. Tym bardziej, że 90% rzeczy, które wychodzi dzisiaj z taśmy produkcyjnej, i tak po 5 latach będzie się nadawało do wywalenia. Traktujemy, jakby one były przedmiotem jakiegoś kultu, uwielbienia i efektem pracy jakiegoś, nie wiem, legendarnego pana z manufaktury, podczas gdy to tylko taśma w Chinach, która wypuszcza dziadostwo, które i tak wcześniej czy później się zepsuje i wygląda ładnie przez miesiąc.
Więc naprawdę, jeżeli też zauważasz u siebie takie zjawiska, czas wziąć się w garść i w końcu dojść z tym do ładu. Pozdrawiam, Bartosz Buśkiewicz.